Ej Oliver, wyruszamy na kolejną przygodę? Okej, tylko otworzę portal. Witaj na planecie Skułacz. Jej co do chuja.
Siema skurwsyny.
Kim ty kurwa jesteś? No właśnie.
Jestem Kapeć Rajtus.
A chcesz dołączyć do naszej przygody?
Yes, sir.
Okej ty. Okej, jest czysto, chodźcie. Siema debile. Co ty od nas chcesz? Chcę was zabić, debile.
Okej, chodźmy dalej.
Kurwa kapeć, my tu nie damy rady przejść.
Wy nie, ale ja tak.
Kapeć, co się stało? Jej co do chuja. Co ty od nas chcesz? Gdzie my znowu jesteśmy?
Witam was, jestem waszym stwórcą. Umierajcie, śmiecie.